Cześć! Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie hohem iSteady X dwa. Gimbal posiadający trzyosiową stabilizację od chińskiego producenta. X dwa to delikatnie ulepszona wersja poprzednika, a największą różnicą, a jednocześnie jedyną znaczącą jest to, że wersja X dwa przychodzi do nas z dołączonym w zestawie pilotem. Aktualna cena sklepowa to od niespełna trzystu do czterystu złotych. Zafoliowane pudełko robi dobre pierwsze wrażenie. Zdaje się, że producent postawił na proste i jednocześnie przyzwoite rozwiązanie. Twarde pudełko na pewno dobrze chroni w trakcie dostawy. Na bocznej stronie widzimy wypunktowane najważniejsze cechy i funkcjonalności urządzenia, na których dokładniej skupimy się w późniejszej części tego filmu. Na tylnej części znajdziemy informację o zawartości pudełka, która, mówiąc szczerze, jest dosyć imponująca, biorąc pod uwagę, że nie jest to rynkowy standard. Mianowicie dostajemy swego rodzaju full pakiet w pudełku i nic już nie trzeba więcej kupować. Twarde opakowanie gimbala na pewno nieraz przyda się w dłuższej podróży. A po jego otwarciu widzimy kartę powitalną od producenta, na której tyle jest instrukcja szybkiego uruchomienia gimbala i informacja o pierwszych krokach. Kolejne pudełko zawiera trzy akcesoria. W tym znajdziemy instrukcję obsługi, której prawdopodobnie nikt nigdy w całości nie przeczyta. Następnie znajdujemy przenośne, materiałowe etui na gimbala. Materiał, z którego jest wykonany, jest dosyć gruby. Zdaje się solidny, a zewnętrzna strona jest miękka i przyjemna w dotyku. W sam raz do kieszeni czy torby, by sprzęt nie nabrał drobnych rys od kluczy i tym podobnych sprzętów. W tym samym miejscu opaska na nadgarstek chroniąca przed przypadkowym upadkiem. Kolejny w kolejce jest pilot do gimbala. Jest bardzo mały, kieszonkowy, wręcz miniaturowy, co może przysparzać problemów osobom z dużymi dłońmi. Wykonany w pełni z plastiku i załączoną baterią w środku. Z gimbalem łączy się za pomocą Bluetootha, co umożliwia kontrolę na odległości do dziesięciu metrów. Mimo małych rozmiarów pozwala na kontrolowanie większości funkcji gimbala zdalnie, jakkolwiek sam w sobie wygląda trochę zabawkowo. W zestawie mamy również tripod, co jest dużym plusem. Wykonany ponownie z plastiku. Grawerowane logo na nóżkach tripoda dodaje smaku całości. Tripod spełnia swoją funkcję w stu procentach, a przy okazji nie powoduje znacznego zwiększenia ciężaru czy gabarytów zestawu. Osobiście dodam, że trzymałem gimbala bez przerwy ponad dwie godziny w ręku i nie odczułem w sumie zmęczenia. Jest nawet zgrabnym przedłużeniem całości, co pewnie nie jednej osobie się spodoba. Dalej kabel U S B na U S B C do ładowania sprzętu. Kabel sygnowany jest logo producenta, co pokazuje, że została zwrócona uwaga na detale w procesie projektowania.
Docieramy do głównego bohatera. Najlżejszy na rynku gimbal do smartfonów. dwieście pięćdziesiąt dziewięć gramów to niewiele więcej niż większość smartfonów, z którymi będzie używany. Rękojeść wyścielona gumoodpornym materiałem polepsza chwyt. Deklarowany przez producenta udźwig to dwieście osiemdziesiąt gramów. Przy współpracy z dużym Xiaomi Mi dziesięć T ważącym dwieście dwadzieścia gramów nie napotkałem większych problemów. Bateria ma zagwarantować do dziesięciu godzin ciągłej pracy, a urządzenie może być używane jednocześnie jako powerbank. Aspektem, na który producent zwraca uwagę, jest to, że budowa gimbala jest dostosowana do telefonów z ultraszerokątnym obiektywem. I faktycznie w trybie panoramicznym przy kącie widzenia sto dwadzieścia trzy stopnie nie widać w obiektywie ramienia gimbala. Jednak sytuacja zmienia się w trybie portretowym. Tutaj, w przypadku ultraszerokokątnych obiektywów, zobaczymy już ramię gimbala. Przy głównym obiektywie, około dziewięćdziesiąt stopni kąta widzenia, w żadnym trybie gimbal nie pojawił się w kadrze. Aby rozpocząć pracę, należy odblokować silniki, składane ramię i wyprostować oraz dokręcić dedykowany zacisk. Małym problemem jest to, że wspomniana blokada silników znajduje się tylko i wyłącznie w specyfikacji sprzętu. Realnie blokada silników nie działa. Miejsce na telefon wyścielone jest miękką gumą chroniącą przed zarysowaniami. Smartfon jest mocno i stabilnie umieszczony w uchwycie. Proces jego wyważenia nie sprawia również większych problemów. Przed rozpoczęciem pracy należy ściągnąć aplikację hohem Pro. Po wyrażeniu wszystkich potrzebnych zgód dokonujemy aktywacji gimbala, co jest obowiązkowe, aby działał on prawidłowo. Aktywacja jest dość intuicyjna i aplikacja prowadzi nas przez nią krok po kroku. Można również założyć swoje konto w aplikacji, czego osobiście nie zrobiłem, ale nie wpływa to na jego działanie. Plusem jest to, że na późniejszym etapie można gimbala używać bez uruchamiania aplikacji i będzie działał prawidłowo. Więc używanie natywnej aplikacji aparatu w telefonie nie jest żadnym problemem. Po lewej stronie znajdziemy ustawienia parametrów gimbala oraz kamery. Mamy cztery tryby śledzenia ruchów. Jako pierwszy mamy główny i najpopularniejszy styl Pan Tilt Follow, gdzie gimbal utrzymuje horyzontalne ustawienie, ale śledzi obroty i pochylenia gimbala. Poniżej widzimy, że tryb można uruchomić również klawiszami, przytrzymując przycisk migawki i naciskając raz przycisk zasilania.
Kolejny tryb Pan Follow. Śledzi tylko obroty gimbala, blokując inne ruchy. Tryb włączyć można również przytrzymując przycisk migawki i dwukrotnie naciskając przycisk zasilania. Jako trzeci tryb blokowanie wszystkich ruchów, a więc niezależnie od naszych ruchów telefon będzie skierowany cały czas w jedną stronę. Tryb włączamy przytrzymując przycisk migawki i trzykrotnie naciskając przycisk zasilania. Czwarty i ostatni tryb Point of View, w którym gimbal śledzi wszystkie ruchy. Analogicznie uruchomić tryb można przytrzymując przycisk migawki i czterokrotnie naciskając przycisk zasilania. Shooting Style. W tym miejscu określamy prędkość, z którą gimbal będzie poruszał się za naszymi ruchami. General. Gimbal dostosowuje się do nas i jeżeli ruszamy się powoli, on również idzie za nami powoli. Jeżeli ruchy nasze są szybsze, gimbal również będzie poruszał się szybciej. Pozostałe tryby Slow, Medium, Fast. Znajdziemy tutaj również funkcję autoobracania ekranu. Możemy również ustawić szybkość działania joysticka oraz jego orientację. Zależnie od preferencji, gimbal przy naciśnięciu joysticka w lewo może skręcać się w lewo albo w prawo, a więc każdy może indywidualnie wedle własnych preferencji ustawić swojego gimbala. Ustawienia kamery. Na duży plus zasługuje to, iż aplikacja wspiera nagrywanie cztery K w sześćdziesięciu klatkach. Szczególnie jest to przydatne przy kręceniu ujęciach w slow motion. Poza tym nagrywanie w trzydziestu czy dwudziestu czterech klatkach, a więc każdy znajdzie coś dla siebie. Dostępne jest również opóźnienie nagrywania o trzy lub pięć sekund. Możemy ustawić format zdjęcia oraz rodzaj siatki pomagającej w tworzeniu kompozycji. Znajdziemy tutaj również tryb Pro, w którym możemy ustawić prędkość migawki podczas nagrywania, co działa bez zarzutu. Podobnie jak ustawienie wartości I S O dla naszego nagrania. Nieco inaczej sprawa wygląda z balansem bieli, gdzie zmienianie wartości działało w sposób bliżej nieokreślony, jakkolwiek skala ustawiona od zera do stu sugerowałaby coś innego.
Nieco lepiej sprawa wygląda w przypadku czterech półautomatycznych trybów. Tutaj reakcja na zmiany jest już prawidłowa. Na końcu możliwość zmiany głównej kamery na obiektyw szerokokątny. W prawym górnym rogu ekranu aplikacji znajdziemy tryby upiększania oraz możliwość włączenia kontrolowania gestami. Znajdziemy tutaj również tryby specjalne Moment, a więc przygotowane szablony, w tym tryb incepcji, w którym telefon obraca się o sto osiemdziesiąt lub dwieście siedemdziesiąt stopni, dając efekt z tytułowego filmu do podstawionej przez aplikację muzyki. Jako kolejny mamy tryb Fantastic, w którym kamera podobnie jak w poprzednim kręci się wokół własnej osi. Jakkolwiek obroty są bardziej spontaniczne i dla mnie w sumie tryb trochę jest niezrozumiały. Mamy do dyspozycji również Dolly Zoom, pozwalający na uzyskanie efektu zbliżającego się lub oddalającego tła, podczas gdy główny obiekt nie zmienia rozmiaru. Tryb Slow Motion pozwala kręcić filmy w jakości Full H D. W trybie Timelapse możemy ustawić, co ile sekund ma być robione zdjęcie do naszego filmu oraz całkowity czas nagrania. Aplikacja poniżej podaje czas finalnego nagrania, za co również daje duży plus. Ułatwia to zaplanowanie nagrania. Możemy również ustawić pięć punktów, po których kolejno gimbal będzie się poruszał w trakcie nagrywania naszego timelapsa. Pilot jest dosyć mały, jakkolwiek funkcjonalny. Pozwala na obsłużenie większości funkcji. Przyciski nawigacji pozwalają na kierowanie ruchami gimbala. Poprzez długie naciśnięcie środkowego klawisza M przełączamy tryb gimbala. W tym momencie przyciski góra-dół będą służyły do przybliżania i oddalania obrazu. Jednokrotne naciśnięcie przycisku migawki, a więc tego w lewym dolnym rogu pilota, pozwala na zrobienie zdjęcia lub zaczęcie nagrywania filmu. Podwójne naciśnięcie przełącza pomiędzy wspomnianymi trybami. Przycisk znajdujący się w prawym dolnym rogu pilota ma trzy funkcje. Jednokrotne naciśnięcie zmienia orientacji z portretowej na horyzontalną. Dwukrotne naciśnięcie przycisku powoduje powrócenie do pozycji centralnej. Trzykrotne naciśnięcie przycisku uruchamia automatycznie tryb incepcji. Jakkolwiek, aby zacząć nagrywanie, trzeba osobno nacisnąć przycisk nagrywania. Na górze pilota znajduje się mały, bardzo zgrabny włącznik. Bateria do pilota jest dołączona w zestawie. Na samym końcu chciałbym pokusić się o drobne podsumowanie i wyznaczyć według mnie główne plusy i minusy tego sprzętu.
Do plusów zaliczę wagę i gabaryty. Osobiście powiem, że przez ponad dwie godziny używałem gimbala praktycznie nosząc go w jednej ręce i nie odczułem w związku z tym żadnego zmęczenia ani bólu w okolicy nadgarstka czy przedramienia. Za plus uznam również cenę tego zestawu. Plusem będzie też to, że dostajemy swego rodzaju full pakiet w pudełku. Nie trzeba specjalnie nic więcej kupować. Obsługa cztery K w sześćdziesięciu klatkach dla Androida. Jako plus dam również to, że można korzystać z aplikacji kamery w telefonie. Minusy. Jako pierwszy i główny minus chciałbym zaznaczyć tutaj zakres ruchu w osi pochylania. Jak widać, nawet jeżeli gimbal pracuje w trybie, gdzie śledzenie pochylania jest zablokowane, po odchyleniu o trzydzieści stopni niestety gimbal podąża już za naszym ruchem. Minusem będzie również to, że aplikacja ma czasami problemy z łapaniem ostrości. Kolejnym minusem będzie to, że pilot nie zawsze reaguje na polecenia. Zdarza się, że musiałem trzy razy wcisnąć guzik, zanim zareagował. Zdarza się również, że aplikacja na komendy pilota reaguje z dużym opóźnieniem. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki, cześć!